Cześć, witam was bardzo serdecznie i gorąco, z tej strony mister Draco, to jest Amnezja Mroczny Obłęd w końcu. Nie wiem, czy na nim czekaliście, ja tak, powiem wam, że już dawno się nie przestraszyłem. Ostatni raz tak bardzo się przestraszyłem, grając w Nosferatu, ale to nie jest to samo jednak co Amnezja, dlatego wracamy. Dobra, od razu spojrzę w zadania. Standardowo ich nie ma. Dobra, co my tu mamy? I ostatnio coś tam pamiętam, próbowałem z tą dźwignią zdziałać, ale właśnie nie działało. Poczekajcie, mamy słoik, w końcu do czegoś on służy, tak? Nie wiem, czy będę mógł... Nie, wody nie. Jakiegoś oleju może znajdziemy, jakiś olej czy coś takiego. Poczekajcie. Mm. Nie. Czy tutaj coś będzie? Poczekajcie, światełko zapalimy. Bo ciemno tutaj jest bardzo. Może z drugiej strony. O, tu coś jest brzydkiego. Co to? Ha, wiedziałem. Jestem bardzo przewidywalny. No, już. Chapaj. Jakoś trzeba się naoliwić tą dziwną dźwignię. O. Dobra, no, trzaskaj się. Działasz? O Jezu. Weź, zepsuj to. Jeszcze raz machnij sobie. Oj. Chyba za bardzo. Dobra. Komu w drogę temu czas. Lecimy na górę. Zobaczymy, co tam na nas będzie czekało. Czekajcie, rozejrzę się tu jeszcze, bo powiem wam, że tutaj nic nie zwiedzałem. Schody. Dziwna, nie wiem, studnia to jest. Lecimy dalej. Dobra. Jesteśmy w dziwnym... Aha, retrospekcja. Pozwolimy jej się skończyć, dopiero do was wrócę.
How did we find this place?
An old friend back in Algiers gave me a map.
Why isn't he with us? Didn't he want to come?
He wanted to, Daniel, but things don't always turn out the way we planned.
Dobra, wracam do was. Nie wiem, czy ktoś czytał tą retrospekcję, czy nie. Ja nie. Dobra, co my tu mamy tak w ogóle? Już bez wygłupów żadnych. Ehm, drzwi. Czekajcie. Drzwi, fajne.
O kurczę. Lubię kręcić, ale jak się zablokowało, no. Nie, to nie. Tak na chama wbiegam tutaj, nie patrzy się, jakiś potwór może by tu czekał na nas, a ja tam nic. Trudno się mówi. Co to? Poczekajcie. Uwaga na drzwi. Mm. Jak do słupa albo gorzej. Hop. Dziękuję. Pokręcimy sobie tutaj, czyli... O Jezu. Jeszcze troszkę. No kręć się. W ogóle takie mam wrażenie, że to powinno być chyba tak samo jak tam. Ale tak może być, czy wyżej? Poczekajcie, dobra. Kręć się. Daniel, łap za to. Hmm. Może to nie działa? Działa. Ops. A, to blisko. Jak się zablokowało, no. Chamy po prostu. Dobra, idziemy dalej, bo tutaj nie ma na co liczyć. Właśnie, przyszedłem po ciebie. Kiedyś może się przydasz. A tutaj byłem, czy tutaj mnie nie było? Tutaj byłem. <laughs> Lubię kręcić. Dobra. Co tutaj jest? Kolejne drzwi. Cieszę się niezmiernie. Okej, co tutaj jest? Widzę moją kochaną, piękną rurę. Ale mam najpierw list do odczytania, więc zamieniamy się w słuch, czy tam, nie wiem, patrzymy i czytamy. Aha, koniec. Spoko. Bierzemy rurkę. Hop, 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 hop. Um, trzeba na kubkę wynieść, żeby tak samotnie za bardzo się nie czuła. Drzwi mi ktoś zamknął przed nosem. Kto tu mieszka? Hop, tam nie będę szedł, tam jeszcze kilka drzwi do odwiedzenia. Znowu na chama, Boże, co to jest? Rozumiem, że tymi dźwigniami mogę się bawić, tak? Dobra, spoko. Nie? No to teraz coś takiego. Hmm.
Ty chcesz być w dole? Nie, lecisz do góry. Dobra, sorry. O, wiedziałem, wiedziałem, że tak trzeba zrobić. Przechytrzyłem się trochę. Jeszcze jedne drzwi. O, to retrospekcja czy...
Daniel? Is that you?
Wow.
What are you doing?
Skoro wszystko tu musi być symetrycznie, obstawiam, że tutaj powinny znajdować się rurki. Czy niepotrzebnie wystawiałem je za te dziwne obrotowe drzwi? Kurde. Teraz wszystko muszę przenosić. Ale dobra, mamy tam czas. O, czekajcie, o Jezu. Idź tam. Ty też. I gdzie jest ta trzecia? Jest na środku. Aż tak daleko ją rzuciłem. Zdążę, zdążę, zdążę. Zdążyłem. Bierz ją, chapaj i idziemy. Tu? Wsadzić, wsadziłaś się. Dobra. Już myślałem, że mi zniknęły biedne rurki. Chodź. Jeszcze jedna. Dobra. No łap, łap, dobra. Jejku, rzuca mną jak... No właśnie. No hopaj. Nie tu, tu na ścianę się wbij. Ej. Co ty robisz, no? Zmieścić się nie możesz. Chyba że... Czekajcie, jakoś tu odwrotnie może te rury powsadzałem. Em, chyba nie tak. Czekajcie. Odczep się i tu idź. Dobra. Tak właśnie myślałem, że trzeba zrobić. Wszystkie drzwi odwiedzone zostały przeze mnie. Oj. Jak to się nie da naprawić? No chyba żart. Koło padło, nie da się naprawić. To którędy mam wyjść? Ten coś muszę zmajstrować znowu, czy... Zablokowane. O, coś tu mamy.
Drewniana korba, powiedzmy, że nie wiem, służy do otwierania tych drzwi. A jednak. Jejku. Wszystko tu jest zepsute, nie wiem, co to ma być w ogóle. Zapraszają gości, a potem klamki z drzwi wyłamują. Można i tak. Nie wnikam, co oni tam mają robić. I wracamy do punktu wyjścia. Co to? O. Też chcesz być w dole? Nie ma sprawy. O, czyli mamy jakby mosty do następnej części mapy. Już mogę? Dobra. Tamte zadanie, powiem wam szczerze, że jakoś ciężkie, trudne, nie wiem, nie było. Zobaczymy, co teraz na nas będzie czekało. Ale znając amnezję z tutaj z etapu na etap jest coraz gorzej. I właśnie, co my tutaj mamy? Na razie nic ciekawego. Zobaczymy, co dadzą nam dalej. Ciemność wszędzie, woda wszędzie i coś czerwonego i retrospekcja.
You are conserving water from the spring.
Yes, it enables me to control the water in the drain sewers to some extent. Also, it can be used for all sorts of purposes.
Like for drinking.
Eh, well, that too, but mostly to run different machines.
Ah, like water mills.
Exactly.
Dobra, powiedzmy, że już to się coś zakończyło i mam takie do was pytanie. Dlaczego w tej wodzie nie ma potworów? Ostatnio kiedyś tam były. Wtedy co? Boże. Nie wiem, czy pamiętacie ten odcinek, w którym tak bardzo krzyczałem. I tam właśnie... No idź, Daniel, idź. Tam właśnie były potwory w wodzie. Ups, biedny Daniel. Dobra, idziemy z tej mańki teraz. Coś czuję, że będę musiał tutaj teraz trenować parkura. Wolałbym w Minecrafcie, ale już dobra. Przeżyjemy. Tak. Widziałem cię. A to co to jest? Mm, dobra. Idziemy dalej, bo tam jeszcze widzę, że most do czegoś prowadzi. Zaufam swojej intuicji i tam wskoczę. Uważaj. Oj, jejku! Co to było?
List, list, list. Jak ja lubię czytać te listy.
Alexander woke me up early and told me it was time we got started on our work. He was obvious. It turns out that Alexander is a true Renaissance man. Parallel.
Dobra. Kręcimy. O. Boimy się. Dobra. Hop, hop, hop. Wszystko na jednym sprincie, dobra. Teraz powiedzmy, że idziemy tam. Ops, sorry. Sorry, Daniel. Nie chciałem cię za bardzo tutaj uszkodzić. No potoczyłeś mi się i... Oj, kolory mi się zlewają. Już ci naprawiam. Już, już. Kamyczek. Ej, wracaj. Nie, dobra. Już naprawiłeś, masz światełko i most do nieba. No, klikaj się. Co tam chcesz? Hmm. Nie to. Opuścić most. Dobra. To będzie głupie, co teraz zrobię, ale może się uda. Poczekajcie. Strzelamy. Ha! Kolejny. Tak. Raz się udało oczywiście. Uważaj. Hop, oj. Tu jest już gorzej w ten parkour nasz. Hop. Tam, na kamienie? Dobra. Jak sobie życzysz. Kurczę, jakoś szybko nam to idzie.
eighth of August, eighteen thirty-nine. I could never be certain. Suddenly, the blue light was stained by strains of red, and the walls burst.
No już, już, już. Skończ gadać, skończ. I znowu światło nam się wyłączyło. Efekty specjalne chyba chcą mnie przestraszyć, coś im za bardzo to nie wychodzi. Wracamy na most. Już nie będę tutaj Daniela męczył. Sam spróbuję jakoś tam z powrotem doskoczyć przez ten mostek i tam dalej. Uważaj, uważaj. Dobra, wskakuj. To teraz gdzie muszę się udać, bo nie wiem, czy są potwory w końcu, czy ich nie ma. Idziemy w lewo. Oj. Niebezpiecznie zaczyna się dziać. Oczywiście mogę sobie tutaj, nie wiem... Nie, dobra, nic chyba mi to nie zrobi, co? Nie będę ryzykował, ale... A! A! Uważaj! Dobra. Oddychaj. Dziękuję.
Coś się stało? Nie? Peszek. Ups. Tu ciemno. O, słyszę cię. Słyszę. Są przyjaciele, dziękuję wam i... Tak, tak, umiem czytać.
ninth of August, eighteen thirty-nine. It is still early, and Alexander is busy preparing. I must admit that yesterday, when Alexander...
On ciągle o tym Aleksandrze gada, ciągle. Oj, teraz to już chyba wszystkie potwory obrudziłem. Nie wnikam w ich sprawa. Powiedzcie mi teraz, w którą stronę jest do domu. Obstawiam, że w tą. Lecisz? Nie ma, dobra. <laughs> Dobrze mnie nie zmiotło i... Dobra, dom jest tam. Szybko, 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 szybko biegnę do drzwi. Hop, hits, hop, hits, dziękuję. Już się bałem, że mnie ten potwór dogryzie, dogoni, czy w ogóle on istnieje, nie wiem. W końcu wyjdzie na to, że mam jakieś urojenia. I co, to koniec? Idziemy dalej. Nie wiem, ile ten odcinek trwa, bo jak zwykle stopera nie włączyłem. Ale mam ochotę właśnie grać w Amnezję, bo dawno w nią nie grałem, a chcę się przestraszyć tak do upadłego i... Nie chcę. <gasps> Sorry, Daniel, sorry, Daniel, bardzo przepraszam cię. Wskakuj. Powiedzcie mi teraz, jak ja mam wejść tam na górę, bo... Nie wiem. Jeszcze spróbuję zrobić tutaj manewr z tymi kółkami. Tak, ty lecisz w górę, więc cię trzeba podnieść, tylko nie mogę cię dźwignąć. Co? Już? Koniec? Tylko nie mówcie, że coś źle zrobiłem. Pchnąć. Czyli... Jak mam most wam pchać? Wcale nie myślicie? Dobra, mostem zajmiemy się kiedy indziej, idziemy na dół. Bo tam mnie jeszcze w sumie nie było. Dobra, skakuj. Z takiej wysokości, proszę cię. Właśnie jeszcze ten tunel tutaj mnie bardzo ciekawi. Hop, hits, hop, hits, hop, hits. Coś zielonego tutaj jest, nie wiem. Dlaczego ty się dusisz? Kanał. Ej, coś mnie bije. Nie, on się dusi. To jest gaz trujący. Smród toksyn. Hmm. Czekajcie.
Szczepionkę. Czy coś ominąłem? Tylko mi nie mówcie, że tak. Dobra, nie wiem ile nagrywaliśmy, powiedzmy, że trochę to trwało. Jeżeli, nie wiem, to będzie takie dwadzieścia minut, postaram się dograć. Jeżeli nie, to nie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka, było mi bardzo ciekawie dzisiaj. Nie przestraszy-, nie przestraszyłem się w sumie tak bardzo, ale ciekawie myślę było. Więc jeszcze raz dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się i cześć!